Śnieg nie padał na Xeron Prime. Nigdy nie padał. Atmosfera była zbyt rzadka, a temperatury tak niskie, że wilgoć krystalizowała się w powietrzu jak iskry lodu zawieszone w bezruchu. Nad powierzchnią planety niebo wyglądało jak roztrzaskany klejnot, nierealnie piękne, lecz martwe. To było pierwsze, co uderzyło załogę Calypso po awaryjnym lądowaniu. Absolutna cisza. Kapitan Eliza Vardes przylgnęła czołem do zamarzniętej szybki hełmu i wpatrywała się w martwą dolinę rozciągającą się pod ich rozbitym statkiem. Systemy podtrzymywania życia ledwie zipały. Tlen był przeliczany co do litra. Za nimi w zniszczonym kadłubie jęczał ktoś ranny, prawdopodobnie porucznik Sato. Co z łącznością? Zapytała, nie odrywając wzroku od mroku. Inżynier Harwin Thorn potrząsnął głową. Brak sygnału. Nic nie przechodzi. Coś nas zagłusza, albo coś nie chce, żebyśmy się skontaktowali. Eliza zacisnęła szczękę. To coś było wszystkim, czego się obawiali, bo wiedzieli, że nie są tu sami. Xeron Prime była oznaczona na mapach jako planeta klasy Q, niezdatna do życia, nie nadająca się do terraformowania, objęta kwarantanną przez trzy cykle galaktyczne. Oficjalnie z powodu niestabilności sejsmicznej. Nieoficjalnie, bo zaginęły tu trzy konwoje Unii Ludzkiej. Calypso miała tylko przelecieć obok. Ale ktoś ich zestrzelił. Połowa systemów pokładowych uległa spaleniu w atmosferze. Komputery pokładowe były bezużyteczne, a energia wystarczyłaby na góra dwa dni. Wśród ocalałych panowała narastająca panika. Ale Eliza nie miała zamiaru umierać na tej planecie. Nie teraz. Nie bez walki. W nocy, jeśli można było to nazwać nocą, Thorn odkrył coś pod lodem. Nie był to lód naturalny. Pod cienką warstwą zmarzliny rozciągała się siatka struktur, geometryczne wzory, obce wzory. Maszyneria. To nie jest opuszczona planeta, powiedział, pokazując Elizie zapis z drona. To coś tu uciekało. Coś bardzo starego i bardzo inteligentnego. Eliza spojrzała na hologram. Jej oczy zwęziły się. To znaczy, że mamy wybór, zamarznąć albo wejść pod lód. Po chwili dodała ciszej, bardziej do siebie niż do reszty. Marzyliśmy o świetle, ale może przetrwamy w cieniu. I wtedy, jakby w odpowiedzi, z podziemi dobiegł pierwszy dźwięk. Metaliczny, obcy puls. Coś się obudziło. Drzwi do włazu rozwarły się sykiem. Para osiadła na pancerzu skafandrów, a powietrze zgęstniało od napięcia i chłodu. Załoga Calypso, a raczej to, co z niej zostało, stała na krawędzi szczeliny, którą Harwin Thorn odnalazł poprzedniej nocy.
To nie jest jaskinia, powiedział cicho, to coś skonstruowanego. Sztuczne. Eliza Vardes skinęła głową i dała znak. Trzech ocalałych, Thorn, sierżantka Naire Kolewa i młody technik Weller. Czwarty porucznik Sato został w rozbitym statku, nieprzytomny. Jego nogi zmiażdżyła belka kadłuba. Nie mogli go ruszyć bez ryzyka śmierci. Zeszli. Stopnie były wytopione w lodzie, jakby ktoś lub coś je celowo przygotował. W miarę jak zbliżali się do źródła pulsującego sygnału, hełmy zaczęły przechwytywać szumy. Nie były to ani języki, ani znane wzorce komunikacyjne. Coś przypominającego śpiew, ale zniekształcony, jakby wydobywał się z dna martwego oceanu. Nie podoba mi się to, mruknęła Kolewa, rozglądając się nerwowo. I ten dźwięk. On nie odbija się od ścian. On się rozchodzi przez nie. Thorn zatrzymał się przed dużym, sześciokątnym portalem. W jego centrum biło światło, pulsujące, złote jądro zamknięte w kryształowej strukturze. Wyglądało jak serce obcej maszyny. To reaktor? Zapytał Weller, zbliżając się zbyt szybko. Eliza złapała go za ramię. Nie ruszaj się. Nie wiemy, co to. Ale było za późno. Kiedy promień latarki padł bezpośrednio na rdzeń, maszyna zareagowała. Powietrze wstrząsnęło się jak membrana. Puls zatrzymał się, a potem rozbrzmiał ponownie. Głośniejszy, głębszy, żywy. Cała struktura wokół nich zaczęła się zmieniać. Ściany rozsunęły się, odsłaniając korytarze, które wcześniej nie istniały. Odpowiedziało nam, szepnął Thorn. Czekało na kontakt. To pułapka, powiedziała Naire, wyciągając broń. Zbyt doskonałe. Za głęboko. Za stare. Eliza patrzyła w głąb jednego z otwartych korytarzy. Coś tam było. Poruszyło się. Zbyt szybko, by zarejestrować kształt. Ale zostawiło za sobą smugę. Ciepło. Ciepło na tej przeklętej, martwej planecie. Albo pułapka, odpowiedziała cicho, albo drzwi. I tylko jedno z nich prowadzi do przetrwania. Zamilkli. A potem ruszyli dalej. Za nimi portal zamknął się z głuchym dudnieniem. A gdzieś pod powierzchnią Xeron Prime, w ciemności starszej niż ludzkość, coś zaczęło przestawiać się w tryb aktywny. Oni przyszli. W końcu przyszli. Korytarze były ciche, ale nie martwe. Ściany pokrywały coś w rodzaju luminoforów poruszających się linii światła, pulsujących delikatnie przy każdym kroku załogi Calypso. Niektóre układały się w wzory przypominające język. Inne w coś, co wyglądało jak organiczne wspomnienia maszyny.
Obrazy, emocje, echo dawnych katastrof. To nie technologia, szeptał Harwin Thorn, badając jedno ze świetlnych pęknięć. To żywe archiwum. Rejestruje nas. Kropka. Eliza Vardes czuła, jak ciarki przebiegają jej po plecach mimo skafandra. Coś śledziło ich każdy ruch. Nie było kamer. Nie było mikrofonów. Ale świadomość, obecność narastała z każdą minutą. Naire Kolewa szła na końcu. Jej broń wycelowana była w cień. Nie spuszczała palca ze spustu. Zarejestrowałam ruch, odezwała się nagle. Dwa, nie, trzy punkty. Przemieszczają się równolegle do nas. Chcą nas otoczyć. Formacja. Od teraz bez słów, rzuciła Eliza. Zeszli jeszcze głębiej, aż dotarli do czegoś w rodzaju sali tronowej, ogromnej, cylindrycznej komory z zawieszonym nad środkiem monolitem, wokół którego krążyły fragmenty metalu, jak kawałki rozbitej planety uwięzione w polu grawitacyjnym. I wtedy światło zgasło. Na sekundę, może dwie. Wystarczyło. Gdy znowu się pojawiło, Weller już nie żył. Jego ciało leżało tuż przy ścianie, twarzą do podłoża, ręce uniesione, jakby próbował się bronić. Ale nie było śladów walki. Żadnych ran. Tylko jego oczy szeroko otwarte i całkowicie czarne. Jakby coś wyssało z niego duszę. Widzieliśmy to, odezwał się głos. Niepochodzący z radiostacji. Nieprzetworzony. On był w ich hełmach. Jakby przemawiał bezpośrednio do ich neuronów. Jesteście zapisani i poznani. Eliza spojrzała na Thorna. Jego twarz pobladła. To nie komputer. To coś większego. Obca forma świadomości. Sztuczna. Lub nie. Ale nie jest martwa. To nie ruiny. To świątynia, wyszeptała Naire. A my właśnie weszliśmy z brudnymi butami. Wtedy monolit się poruszył. Nie opadł. Nie zbliżył się. Po prostu zmienił kształt, jakby dostosowywał się do ich percepcji. I znowu ten głos. Wy nie jesteście pierwszymi. Ściany komory zapłonęły. Ukazały się holograficzne obrazy innych istot. Inne rasy. Wszystkie martwe. Każda z nich w tej samej pozie, co Weller. Co tu robicie? Zapytała Eliza drżącym głosem. Odpowiedź przyszła powoli. Zbyt ludzka, by mogła być prawdziwa. Czekamy, aż ludzkość zapłonie. Bo tylko wy niesiecie ogień. I ogień musi zostać osądzony.
Na Xeron Prime przetrwanie nie oznaczało już tylko walki z zimnem. To była próba. I ktoś lub coś zaczął ją oceniać. Monolit poruszył się zwolna, jakby wstając z martwego snu. Zaczęły się zmieniać struktury wokół niego. Ściany komory wydłużyły się, tworząc spiralne korytarze, które zataczały kręgi wokół załogi. I hełmy zaczęły przechwytywać nowe dźwięki, metaliczne szmery, jakby coś w odległości przygotowywało się do akcji. Co to za test? Wyszeptała Naire, trzymając broń przed sobą. Jej oczy były szeroko otwarte, ale nie pełne strachu. Była gotowa. Nie mieli już wyboru. Myślisz, że uda nam się uciec? Odpowiedział jej Thorn, patrząc na Elizę. Jego głos brzmiał spokojnie, ale nie dało się ukryć napięcia, które buzowało w jego żyłach. Każdy krok mógł okazać się ostatnim. Ściany komory zamknęły się, zgasły wszystkie światła. W ciemności nie było już widać nic, ale było słychać. I było czuć. Potem, nagle, z głębi komory wyłoniła się sylwetka, kształt, który wznosił się ponad nimi, zupełnie niewidoczny w mroku, ale pulsujący jakby samą istotą energii. To coś miało formę ludzką, ale zarys nie pasował do żadnej znanej ludzkości. Rysy twarzy były zniekształcone, jakby z woli wędrującego światła. I w tym świetle były oczy, zimne i przenikliwe, tak stare, że zdawały się oglądać nie tylko ich, ale i wszystko, co było. Zatrzymaliście się w czasie, ludzie. Głos znowu dotarł do ich umysłów, bez pośrednictwa radia, jakby był częścią ich myśli. A jednak nie potrafiliście zrozumieć tego, co dzieje się z waszą cywilizacją. Chcecie ognia, ale zapominacie, że on przynosi spalenie. Wasz świat nie był gotowy na to, co tu się dzieje. Eliza, cała w nerwach, walczyła, by utrzymać spokój. Jeśli to wy kontrolujecie nasz los, to dlaczego nie pozwoliliście nam odejść? Zapytała, z trudem wyma słowa przez ciężką maskę. Temu zabiliście W L R A. Oczy w kształcie czerńskiej energii patrzyły na nią jak na dziecko, które nie zrozumiało. I wtedy odpowiedź przyszła jak szarpnięcie. Nie zabiliśmy go. To wyście go poświęcili. Za swoją ciekawość, za chciwość po moc. Wydaliście siebie. Wywołaliście płomień, a ten musi być oczyszczony. Tylko ci, którzy przetrwają ten sąd, będą mieli prawo płonąć. Będą tacy, którzy ocaleją.
Serce Elizy zabiło mocniej. W jej głowie zaczęło rozbrzmiewać jedno pytanie. Przetrwają. Kto? Zanim zdołała zareagować, coś niespodziewanego rozświetliło mrok. Wzniósł się nowy, intensywny błysk światła, nie z monolitu, lecz z wnętrza jednego z załogowych skafandrów. Harwin Thorn poczuł, jak coś silnie ściąga jego ręce, jakby strefa grawitacyjna wytworzyła wokół niego wir. Nie, nie, nie teraz! Krzyknął, czując się, jakby tonął w pustce. Eliza doskoczyła do niego. Harwin, co się dzieje? Ale Thorn nie odpowiedział. On po prostu zniknął. Skrzypienie metalu i wibracje narastały. Ściany korytarza zaczęły się wyginać, a z nich wyłoniły się postacie. Ciało Thorna stało teraz przed nimi. Nie żył, ale jego spojrzenie było martwe. Byli teraz w środku czegoś. I nie mieli już wyboru, oprócz decyzji. Wejdź w ogień i przetrwaj, albo zginiesz. Wszystkie oczy zlokalizowały się na Elizie. I głos, jakby z mroku, przemówił po raz ostatni. Teraz twoja kolej. Eliza poczuła, jak ziemia pod jej stopami zaczyna drżeć. Thorn zniknął, po prostu wyparował w świetle, jakby nigdy go tu nie było. Ciało pozostało, ale to nie był on. To była pustka, której nie dało się wypełnić. Głos, który wcześniej wydawał się tylko echem w jej umyśle, teraz niósł się w powietrzu, pełen niepodważalnej pewności. Obcy byt, który wypełniał całą przestrzeń, przemówił ponownie, ale w słowach była już wyraźna groźba. I Thorn nie przetrwał. Wybór był prosty. Ciało umarło i dusza została osądzona. Jesteście za późno, by odwrócić bieg zdarzeń. Tylko jeden z was przeżyje. Naire, która stała obok Elizy, zaczęła powoli cofać się w kierunku ściany, rozglądając się w poszukiwaniu wyjścia, które zdawało się zniknąć. Jej palce zacisnęły się na rękojeści broni. To nie jest test. To pułapka, wyszeptała, patrząc na Elizę. Chcą nas podzielić, sprawdzić, kto z nas decyduje o przyszłości tej planety. Ale to nie ma sensu. To nie są nasze wybory. I co wtedy? Odpowiedziała Eliza. Jej głos brzmiał szorstko. Zabili Thorna, zniszczyli Weilera, a teraz mamy zginąć, bo przeżyliśmy. Bo wytrzymaliśmy próbę, której nie rozumiemy.
Wzrok Elizy padł na porucznika Sato, którego ciało leżało w rozbitym statku. To on powinien tu być, to jego decyzje miały prowadzić załogę, nie ich. Ale los dał im szansę, a teraz musieli podjąć wybór. I wtedy to poczuła. Ciepło. Zbyt intensywne, by było naturalne. Zbyt sztuczne. Z wnętrza komory wyłonił się drugi monolit, tym razem o kolorze czerwieni. W jego wnętrzu nie było nic, tylko przerażający, wciągający bezkres. Wybór. Ostateczny. Ty. Elizo, wybierzesz. Głos w jej głowie był teraz pełen ironii. Naire spojrzała na Elizę, na jej twarz pokrytą potem, pełną determinizmu. Co miała zrobić? Czy wybrać światło, które mogło ich uratować, ale oznaczało ostateczny koniec? Czy może poddać się ciemności i zniszczyć to, co obcy tak skrupulatnie zbudowali? To nie jest wybór, powiedziała Naire cicho. Nie pozwolimy ci decydować za nas. Nie w tej chwili. Zanim Eliza mogła odpowiedzieć, ściany ponownie zaczęły się wyginać, a cała przestrzeń zawirowała. Było to jak zawór, który puszczał ciśnienie. Wiatr, który na chwilę zniknął, teraz wrócił, jakby coś je przyciągało. Z siłą większą niż wszystko, co ich spotkało do tej pory. I wtedy, jakby w odpowiedzi na jej myśli, z głębi komory wyleciały strumienie jasnego, niebieskiego światła. Otaczały Elizę, Nairę i resztę załogi. Światło było pełne pulsującej energii, jakby miało oczyszczać ich ze wszystkiego, czego się bali, wciągając je w inny wymiar. W ich umysłach zabrzmiała tylko jedna myśl. Czy będziesz gotowa? Eliza spojrzała na Nairę. Spojrzała w oczy swoich towarzyszy. Wszystko było jasne. Musieli podjąć decyzję. Dla siebie. Dla ludzkości. Zatrzymajcie się, powiedziała nagle Eliza, podnosząc rękę. To nie jest nasz wybór. To ich. To oni wybrali nas, kropka. I wtedy zaczęły się ostatnie słowa, które zabrzmiały w ich umysłach. Więc czas na sąd. Światło zamknęło ich w klatce. Było intensywne, przytłaczające, jakby przechodziło przez każdą komórkę ich ciał, penetracja bez dotyku. Naire trzymała broń zaciśniętą w dłoniach, lecz była zupełnie bezsilna. Eliza nie czuła lęku, tylko chłód w sercu, który z każdą sekundą stawał się głębszy. Ostatnia próba. Ostateczny wybór. Głos znowu przeszył jej umysł. G. V. Ludzkość. Każdy z was wnosi coś. Jeden przetrwa. Drugi zniknie.
Byli teraz w miejscu, które nie miało nic wspólnego z przestrzenią, którą znali. Głęboka, odwrócona rzeczywistość. Wzory świetlne otaczały ich, wstrząsając ich percepcją. Wszystko zdawało się wibrować w tym samym rytmie. Ich ciała były nieruchome, jakby wstrzymane w czasie, ale ich umysły były pełne myśli, które nie należały do nich. I wtedy uderzenie. Krótkie, intensywne. Jakby sam wszechświat starał się wyrwać ich z tej uwięzi. Eliza poczuła, jak za nią staje coś. Coś z cieni. Nie możemy się poddać, powiedziała Naire, patrząc w pustkę. To nie ich wybór. Nie możemy pozwolić, by oni decydowali. Ale odpowiedź była natychmiastowa. Tym razem nie jako głos, lecz jako wybuch światła, który przygwoździł ich do ziemi. Potężna siła zepchnęła ich na kolana. Wówczas na powierzchni Xeron Prime zaczęły się dziać rzeczy, które wstrząsnęły fundamentami tej obcej rzeczywistości. Z wnętrza monolitu wystrzeliły promienie niebieskiego światła, przeszywając horyzont. Cała planeta zaczęła wibrować, a wokół załogi zmaterializowały się zarysy innych form, nieludzkich, nieziemskich. I wtedy zrozumieli. To nie był sąd. To była transmisja. Jesteśmy, powiedziała Eliza, niemal wykrztuszoną myślą. G Y jesteśmy częścią ich historii. To oni są tu, w tym momencie. Przyszliśmy z przyszłości. Obcy, którzy przez całe milenia czekali na ogniowych sędziów, ludzi, którzy będą w stanie stworzyć i zniszczyć w tym samym czasie. Ogień oznaczał potęgę, ale także ryzyko. Obcy nie chcieli, by ludzkość kontrolowała tę moc, ale jednocześnie wiedzieli, że muszą sprawdzić, czy ich rozum i wybory mają szansę zrozumieć konsekwencje tego, co posiadają. W tym samym momencie, w którym zrozumieli, co się dzieje, cała ich rzeczywistość się zmieniła. Pojawiły się wizje, obrazy z ich przeszłości, obrazy przyszłości, widoki Xeron Prime w czasach świetności, kiedy była pełna życia. Potem przyszły obrazy zagłady. Wszyscy zginęli, ale nie dlatego, że nie mieli szans. Po prostu wybrali przetrwanie w innym wymiarze. Ale teraz, teraz przyszedł czas, by oni zrozumieli. W ciemności, w świetle, które otaczało ich jak żywioł, Eliza poczuła, że zbliża się do końca tej podróży. Zmiany nie były tylko zewnętrzne. To, co było w niej, to, co było w każdym z nich, zaczynało przekształcać się w coś nowego, nieznanego. Ludzkość miała teraz odpowiedzi, ale nie były to odpowiedzi, które mogli wziąć z powrotem na ziemię. To była ich nowa rola.
Ich nowa rola w galaktyce. Obcy, którzy ich oceniali, zostali przemienieni. Zniknęli w błyskach, a w ich miejsce pojawiła się cisza. Tylko ona, Eliza, stała w tym miejscu, z ręką uniesioną w kierunku świateł. I zrozumiała, że Wielki Sąd nie polegał na zniszczeniu ludzkości. To była próba, która miała upewnić się, że ludzka cywilizacja była gotowa na to, co ma nadejść. I Eliza była pierwszym świadkiem tej zmiany. Nagle usłyszeli cichy dźwięk. Głos Sato, który wrócił do życia w ich umysłach. Jestem, przeszliście. Ludzkość nie spłonęła. Ogień nie zniszczył. Jesteście gotowi. I wtedy zniknęli. Xeron Prime, planeta, która mogła być ich grobem, stała się świadkiem początków nowej ery.